Jest dobrze? No to fajnie. No to dobrze, cieszę się. No to jak już tyle osób pisze, że jest okej, no to dobrze.
Posłuchaj synu, tato ci opowiem, jak na Jackowie stawiał pierwsze kroki. Będąc Milwaukee, o korytach znana, matka wisiała płacz ściana każdego rana objawienia Boga.
A Rafał.
Wysoko na dach, robota fatalna, uroda zwykle stawka minimalna, brutalna nauka, nowej życia szkołę, domy na ławkach,
<laughs> Cześć, Rafał. No, tylko już trzeba znać te sposoby. Dobrze, że mi podpowiadacie, dzięki.
żałosne realia i smutne spojrzenia sprzątaczek wysiadających z węgla. Wiedziałem, za darmo nigdy nie ma trudne pytania, ciągle te same.
Zróbcie tak, żeby wcześniej skończyli, to zrobimy dyskotekę.
Już się chowają, już tam się pozabierali.
Tak?
No niech pani zobaczy, już ucieka jeden.
A, no widzicie. No to powiem. No.
Biało,
Co?
Która jest godzina dzisiaj wygłoszona?
Nie wiem. czterdzieści dwa, a do dwudziestej pierwszej piętnaście powinni być. A Kasia, ale Kasia jeszcze jest.
Posłuchaj synu, tato ci opowiem, jak na Jackowie stawiał pierwsze kroki. Gdy wersy Milwaukee, pojedynki gangi, na murach graffiti, polonijne slangi, dragi na ulicy, wiara na ścianach.
O, jak dobrze, czyli nie tylko nam głośnik padał.
Oto Ameryka, jak namalowano, z rana w niedzielę do Boga polskiego, do świętego Jacka, patrona naszego.
Jakie?
Smutne urodziny, samotne święta, długie rozmyślania, tęsknota przeklęta, blisko skraju, pytania te same, wrócę czy zostanę?
Nie zapomnij, skąd tutaj przybyłem.
Nie zapomnij, gdzie się urodziłem, bo w pamięci jest siła zaklęta.
Tak, wznowione. K P K, tak?
Ty pamiętaj, synu mój, o kolorach białym i czerwonym, o symbolach orła i korony, bo w pamięci jest siła zaklęta.
Cześć, Jan.
Ty pamiętaj, synu mój.
A ty skąd, Sławek, też masz koronę? Za co wy to macie? Znaczy, wiesz co, ten człowiek z kosmosu, to y, y, powiem wam, że ta Kaśka y, się pojawia na TikToku co chwilę, ja ją co chwilę blokuję. I to jest Kaśka, bo ona za dużo wie o nas, a ktoś, y, wiesz, to Hareńczyka też nie zostawia w spokoju, też jedzie po nim. Jak nie wiesz, Sławek? Olo też ma jakieś trzy coś, trzy korony. Ty masz na razie jedną. Olo też ma trzy. Mega korporacja ma też trzy. Też wyłączałam. Ja też chcę taką koronę. A kto to jest Uszatek? Misiu? Maciek? O nim myślisz? E, Tereska, ona ma bądzile. Na Facebooku też ma. Robiła sobie zdjęcie dwa lata temu e, pod Chanuką i się chwaliła, że na TikToku wszystkim na ziolą powrzucała. No, więc to jest... Chcielibyśmy wiedzieć, czego chcą właśnie. Tak, Jan, na małym rynku. A czym się, co, czym się Sławek chwalił, bo nie doczytałam.
Nie, korona jest na fioletowym tle. Ty masz na fioletowym. Justyna ma dwa, to ma taki śliwkowy kolor. A może to też zależy od ilości koron, ten, te, ten znaczek, ten kolor znaczy się. Kamila.
No tak, ale pan nie miał pieniędzy, ale powiedział, że przyjedzie tu kiedyś jeszcze ze znajomych coś super. Bo mówi, nie wiem, jakie ma pani podejście, ale to wcale nie jest. Ja mówię, proszę pana, ja wiem. Gosia, mam worek z napisem Rosja, ja go przyniosę jutro.
Super, przynieś, przynieś.
I będę kuźwa tam mieć tak.
O, Narodowe Siły Zbrojne, super.
Złego dzieła Chrzciciela Bożycie, usłysz głos Syna pełni człowiecze, słysz modlitwę ją wznosimy, nadzieję wznosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt, Kyrie eleison.
Może teraz dyskotekę zrobimy, jak będzie pan.
<laughs> Ja już przymierzam pomału. <laughs>
No.
To są rockowe piosenki.
Niech będzie z pół, go- z pół godzinki, że młodzi się przyzwyczaicie. Do szesnastego napisałam wniosek. Justyna ma trzy korony. Nie wiem, o co to chodzi.
Co on kombinuje ten brodacz? Co on kombinuje?
Proszę? Nie wiem właśnie, co on kombinuje. Może się zbiera. Chyba się zbiera. Gdzieś się zbiera. I co, zostawiają wszystko, idą? A nie bierze sprze- A Kaśka teraz będzie nadawać.
Rodzica dziewica, powiem sławie
Co on kombinuje?
Nie wiem.
<laughs> Co?
U twego syna
Się, Kaśka sama nie może zostać.
No właśnie.
Maryja, zniszczy nam, spuści nam, Kyrie eleison.
Jeszcze cię raz proszę o to, żebyś puścił, jak brodacz e, mówi, że tu jest, e, że tu nie ma, tu nie jest Polska. Zaraz puści. Serduszko. O, Marynia wam serduszko przesyła.
Tego wam w szkole nie powiedzą. Nie ma Polski!
Pokaż tą pianę na ustach.
Nie ma Polski!
Opuścić!
Nie ma Polski!
Pan mnie dotknął!
Nie ma Polski!
Było naruszenie nietykalności cielesnej.
Nie ma Polski, tu jest Unia.
Proszę opuścić.
Bo to są nacjonaliści banderowcy. Ty mnie popychać.
Opuścić zgromadzenie.
Tu jest Polska.
Nie, nie ma Polski!
Dlaczego granica z ludźmi?
Jest Unia Europejska, zapamiętaj sobie!
Co ty jesteś?
Tu jest Unia Europejska!
Co ty?
Unia Europejska!
Unia Europejska!
Polski!
Nie ma Polski! Nie ma Polski! Nie ma Polski! To ty kurwa nie ma Polski? Nie ma Polski?
Opuść zgromadzenie!
Nie ma Polski? Słyszeliście?
A nie piany na ustach.
Nie ma Polski! Nie ma Polski!
Pokaż tą pianę na ustach. Opuścić
Nie ma Polski!
Usta.
Nie ma Polski!
Pan mnie dotknął!
Nie ma Polski!
No, Justyna na życzenie puścił Stasiu.
Proszę opuścić.
Bo to są nacjonaliści banderowcy.
Koniec. Na zakończenie puścimy coś fajnego.
My też czytamy komentarze, też o was, o was czytamy. Tu jest Polska na przykład, na to co mówi piękny brodacz.
No ale ja tylko mam stówkę.
A i dlaczego, a dlaczego per ty mówisz?
A czemu do Gdyni?
A ty może, a może w sto szóstkę wsiądź. Zawiezie cię.
Albo wsiądź w sześć sześć sześć.
No.
Jest taki autobus sześć sześć sześć. Do piekła. <laughs> Bilet bezpłatny.
I bez, w jedną stronę.
sześć sześć sześć. Bilet bezpłatny w jedną stronę do piekła.
No to co?
Co, no puszczamy dalej.
No bo przecież oni, oni już nie mają zgromadzenia, bo jest tylko jedna osoba. To przecież nie może tu stać. To my się możemy teraz bawić.
My też jesteśmy Polakami.
Przecież
Tu jest Polska, nie Ukraina. Tu jest Polska, nie Ukraina.
komu zablokować konto na TikToku?
Z krwią i łzami na polskiej ziemi
Muszę sobie usiąść.
wykuliśmy wolność w sercach, dar Boży cenny.
Lecz wolność jest jak płomień łatwy do zdmuchnięcia. Potrzebuje wiary, odwagi, wspólnego bicia serc.
Chodzą.
Wolność trzeba na nowo zdobywać każdego dnia. To nie dar na zawsze, lecz zadanie do spełnienia. By pamięć trwała, by duch się nie uginał, by Polska była nasza, wolna, niezależna. Zapatrzenie w siebie, obojętność, egoizm rośnie.
Rafał, co ty tam piszesz? To chyba to nie mój Rafał.
Jak cień kładą się na narodzie mocnym. Lecz historia przypomina o krwi przelanej, byśmy nigdy nie zapomnieli o miłości oddanej. Wolność trzeba na nowo zdobywać każdego dnia. To nie dar na zawsze, lecz zadanie do spełnienia. By pamięć trwała, by duch się nie uginał, by Polska była nasza, wolna, niezależna.
Przez przypadek otworzyło mi się najlepszy odbiorcy i Sławek, ty jesteś drugi.
Święci rycerze w górach czekają na zew, na dzień, gdy ojczyzna znów będzie w potrzebie.
Jak to jest? A San, San coś tam jest najlepszy z kwiatuszkiem.
To symbol ducha, co nigdy nie gaśnie. Polska siła, która w sercach rośnie i krzepnie. Wolność trzeba na nowo zdobywać każdego dnia. To nie dar na zawsze, lecz zadanie do spełnienia. By pamięć trwała, by duch się nie uginał, by Polska była nasza, wolna, niezależna.
No, to nie wiem, to musieli jakieś zakłócenia robić.
Zjednoczeni w miłości do naszej ziemi, wspólnym głosem w sercu śpiewamy hymny.
Dobry wieczór, Jarku.
Niech każdy zapamięta, wolność to nie sen, to walka o jutro, to nadzieja na wieczny dzień. Wolność trzeba na nowo zdobywać każdego dnia. To nie dar na zawsze, lecz zadanie do spełnienia.
Co się dzieje?
By pamięć trwała, by duch się nie uginał, by Polska była nasza, wolna, niezależna.
To może oni nas zakłócają. Wiesz, padł im sprzęt, to już nie zakłócają. Bo yy, też chyba przedwczoraj zauważyłam, że koniec filmu yy, była dobra jakość, więc może oni coś mają w swoim yy, urządzeniu. Kto to śpiewa? Co to za piosenka była? Pytają.
Co?
Stasiu, pytają, co to za piosenka była.
Jezu, zaraz ten.
Alicja pyta. No widzisz, już prze, przekręcił.
Poszedł powiedzieć, że jest brzydsza od jeża. <laughs> Ten jak na rowerze.
Tak? To jest pan Mieciu, nie mów. No, to jest pan Mieciu, co pod Adasiem nas zbierał. Nawet nam e, cytrynówkę przyniósł. E, jak było tak zimno, cytrynówkę nam przyniósł, no.
Wolność trzeba na nowo zdobywać.
Wolność trzeba na nowo zdobywać. A kto śpiewa? Wolność trzeba na nowo zdobywać.
Kaja, Kaja jakaś,
Jakaś Kaja.
Jakaś Kaja, coś na W, jak?
Bebi.
Lewin czy coś takiego. Ta piosenka wcześniejsza.
Ale to jest bezcenne.
Co?
Te, te wiesz, te, rozumiesz, te, te nagrania.
No.
A ty filmowane jesteś?
Co?
A to jak, e, który to znów krzyczał?
E, brodacz.
Tak?
No, ale nie wiem, czy to Staszek ma, tylko... Ale ma chyba to nagrane ma. Bo on gdzieś wrzuca sobie na ten, na jakieś chińską chmurę wrzuca na tym.
Waszą won na front, won na front.
Potem ściąga typie.
Żegnał ich wieczorny mrok, gdy ruszali w bój.
No już wrócił właśnie przed chwilą.
Czy?
Jest brodacz.
Ale widzisz, że se zmienił swój. Ale coś ci powiem.
Ale przecież to nie pierwszy raz zrobili. Przecież też yy, nie wiem, yy, czy tam pamiętacie taką rolkę Staszka, gdzie oni nie wiedzieli, że dalej leci live i, i Fuczenko z jakimś drugim tam knuli, a chwilę wcześniej właśnie było, że y, twarze policjantów leciały.
Bo nie wszystkim pomógł los wrócić z leśnych dróg.
A ty sobie zażyczysz ni mniej, ni więcej, tylko dziesięć tysięcy.
Za co?
Za cię, że, że cię tak nazwał.
dziesięć tysięcy mam zawołać?
Oczywiście, bo jak zawołasz dwa, to ci dadzą jeden.
No wiem, a jak dam, a, no masz rację.
No, dziesięć tysięcy, to no, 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 a, a ty się poczujesz jako, jako, jako jeszcze dodatkowo jako Polka, a, a po drugie, kto to wrze, wrzasnął?
Bo tak było. Przy Fuczence faktycznie było tysiąc i, o, i jako ten, jak to się nazywa?
Kto cię tak nazwał z nich?
Wykuliśmy wolność w sercach, dar Boży
Ukrainiec.
Ale który?
cenny.
A taki młody przechodził tu.
A.
Lecz wolność jest jak płomień łatwy do zdmuchnięcia. Potrzebuje wiary, odwagi, wspólnego bicia serc.
Wolność trzeba na nowo zdobywać każdego dnia.
Jeszcze raz ta piosenka, bo ładna.
O, to czekaj, no to
To nie dar na zawsze, lecz zadanie do spełnienia.
pokaż, pokaż ją.
By pamięć trwała, by duch się nie uginał, by Polska była nasza, wolna, niezależna.
Kaja Newi. A to to leci, to? To? Czekaj.
To zapatrzenie w siebie obojętność egoizm się.
Dobra, bo statek się rusza, ale może zdążyłaś sobie odpisać.
Jak cień kładą się na narodzie nocnym.
Jednak nam ręce drżą. Ja już też zjeżdża mi telefon razem z powerbankiem.
Lecz historia przypomina o krwi przelanej, byśmy nigdy nie zapomnieli o miłości oddanej.
Sławuś, masz trzy korony.
Wolność trzeba na nowo zdobywać każdego dnia.
Wiemy, że nas nagrywa. Przecież zawsze nas nagrywa.
To nie dar na zawsze, lecz zadanie do spełnienia.
Idą? Pa, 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 pa. Widzicie nawet.
Przeproś Polaków! Przeproś Polaków! Przeproś Polaków! Precz Bandero! Precz Bandero! Precz Bandero! Wołyń! Wołyń! Pamiętamy! Wołyń! Wołyń! Pamiętamy!
Wylat...
Wołyń!
Za przekleństwo wylatujesz.
Wołyń! Pamiętamy! Dezerterzy! Dezerterzy! Dezerterzy!
Odwracaj mikrofon. Składamy, składamy flagi, robimy dyskotekę.
Lecz wolność jest jak płomień łatwy do zdmuchnięcia. Potrzebuje wiary, odwagi, wspólnego bicia serc.
Wcześniej poszedł. Było chyba za piętnaście, za piętnaście ósma.
Wolność trzeba na nowo zdobywać każdego dnia. To nie dar na zawsze, lecz zadanie do spełnienia.
No, godzinę możemy, godzinę możemy zrobić dyskotekę.
By pamięć trwała, by duch się nie uginał, by Polska była nasza, wolna, niezależna.
Nie? No to pół godziny.
Bo ci ten, co ma tutaj perskie dywany, to ty trzeba.
To co?
Naszej ziemi wspólnym głosem w sercu śpiewamy hymny.
O,
Niech każdy zapamięta, wolność to nie sen, to walka o jutro, to nadzieja na wieczny dzień.
możliwe, możliwe wszystko.
Wolność trzeba na nowo zdobywać każdego dnia.
Bo nie wiem, co mi dzisiaj wyprawiają. Jeszcze chyba cztery razy mnie wyrzuciło.
Na zawsze, lecz zadanie do spełnienia. By pamięć trwała, by duch się nie uginał, by Polska była nasza, wolna, niezależna.
Przyciście, bo jest hejnał.
A wie pan co, a wie, Staszko, Staszku,
Zmieniamy baterię czy nie?
Hej, Stasiu, hejnał jest, wiesz?
Aha.
Do widzenia. Ale będziemy teraz tańczyć.
Czekajcie, bo będzie piosenka dla was.
Zostańcie chwilę. Bo będziemy tańczyć.
Będzie piosenka dla was teraz.
zostańcie chwileczkę.
No i hejnał.
Po hejnale, minuta, aj moment, aj moment. Aj moment.
Będzie specjalna piosenka dla was.
No.
Specjalnie dla was.
<laughs>
Gosia, se kurwa zapalę.
Marysia, nie kni, bo jest na wizji.
A tam, e, tam ktoś pisał na mnie coś do nich i się cieszyli.
Ach, że co?
No nie wiem, na live'ie ktoś pisał o mnie jakieś, no bo się cieszyli,
Że?
Ale to ciągle piszą.
pokazywali na mnie.
To się tym nie przejmuj.
No bo tu mają.
Po finale.
Ja już, ja już nie ten, ja już nie, nie
Podobało mi się
Jest na
reaguję.
Grzesiek.
maksa?
Nie, nie wiem.
Ja mam piosenkę tutaj.
No to czekaj już pendrive'a wsadził.
Czekaj, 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 czekaj. Ale ja chciałem puścić dla nich piosenkę. <laughs>
No to tak, nie, te, albo tak, albo tak.
To!
Ja mam tutaj. Dla
Coś na rynku
Co masz?
nich chciałem puścić.
to puszczałyśmy z Gosią.
Ale czekajcie, bo dla nich chciałem puścić piosenkę.
No to puść.
Pójdź, no to puść.
Ja też przyniosłam trytytki dzisiaj.
Kraków ma żyć radością, a nie jakimiś wojnami.
Pomału. Ale pomału, pomału.
My musimy szybko. Bo
Nie, nie, tak się
Ma być
mało czasu,
nie.
radość, normalność,
bo mało czasu.
Tak się nie da.
a nie bycie o wojnie.
My chcemy, jak nie? My chcemy potańczyć trochę.
A to... Czekaj, bo mi teraz rozłączyło.
Bo, bo wszystko się rozłącza.
Mi rozłączyłaś teraz.
Poczekaj, spokojnie. Tu trzeba przycisnąć, Staszku.
No już się przycisnąłem.
Czekaj.
Generałowo.
No te coś tam, czternaście? No
Generałowo.
No.
to powinno już być.
Daj na całe.
No, to spróbuj puścić. No.
Do i chciałem puścić.
Tam to było fajne pierwsze.
Co?
Nie no.
A, a, no to przecież jest to, jest to tu.
Dla nich.
Od Staszka masz piosenkę.
Ja jestem D J-em. Ty byłaś tam D J-em. Ja tu jestem.
Możesz być.
Teraz już wszystko wiem, bawiłem długo się w Ameryce.
No to jak się użerał z urzędnikami, to chyba w dobrej wierze, rozumiem, że się wykłócał.
Gdzieś pod palmami raj, mój jedź tam podobne życie.
Z urzędnikami się spokojnie naprawdę nie da.
To był przepiękny czas, życie tętniło w nas, pamiętasz miła? Lecz na ojczyźnie
Obieży świat, na tym kanale nie przeklinamy. Masz żółtą kartkę.
Polewamy się szampanem.
My tobie też życzymy miłego wieczora.
Oczy rozpędzone jak motocykl.
Tak, zaczynamy na Małym Rynku.
Pijemy syćkie drinki aż do dna. Cekiny błyszczą twe, uśmiechem kusisz mnie, niczym przygrywa.
No tańczcie!
Splecione ciała dwa, tak piękni ty i ja, szczęście nadpływa.
Marysia, piszą, żebyś policjanta do tańca, żebyś policjanta do tańca zaprosiła.
Dzisiaj oprócz nas nikogo nie ma.
<laughs>
Cześć tu Sławomir w mych ramionach, Magdalena.
Magdalena, miłość Zakopanem,
Miłość, miłość Polewamy się szampanem.
się szampanem.
Rycerzem jestem ja, a ty królową nocy.
Jestem ja, a ty królową nocy.
Miłość czarzy twoje oczy, rozpędzona jak motocykl.
Dla Angeliki kapustę, e, gniecenie kapusty puścimy.
Hej, wypijemy syćkie drinki aż do dna.
Ja do dna. K P K, no dawaj, tańczymy. No to e, e, Igo, to e, chyba trzeba płakać, nie? Że więcej jest e, za e, monitorem czy ekranem telefonu, a walczących jest garstka.
Poranek jasny świt, w leciutkie, bo to przecież góry. Na niebie słońce ćmi, ty jesteś dzisiaj nim, przeganiasz chmury.
Pięć, sześć osób.
Buzi mi teraz daj, a potem więcej, gdy będziemy sami.
Baciary? Dzisiaj powiedział Staszek, że on rządzi, więc się nie wtrącam.
Bo od wieczora wyjdę znowu zaczynamy.
Tylko, y, tylko poleci ten film.
Miłość, miłość w Zakopanem, polewamy się szampanem.
Ja muszę zapisać, bo y, dyskoteki y, nie puszczam, nie zapisuję, bo i tak mi oni uwalają. Więc y, to zakończę i zrobimy tylko live'a na, na tańce pół godzinki, dobra?